Dzień dobry Państwu. Szanowni Państwo, chciałbym z tego miejsca bardzo serdecznie podziękować panu prezydentowi Andrzejowi Dudzie za podpisanie dziś projektu ustawy o sędziach pokoju, który zostaje skierowany pod obrady Sejmu. Chciałbym bardzo serdecznie podziękować zespołowi, który ciężko pracował nad przygotowaniem ustawy pod kierownictwem zespołowi, pod kierownictwem pana profesora Piotra Kruszyńskiego i którym bardzo aktywny udział brał pan minister Paweł Mucha. Spełniło się kolejne moje marzenie, spełniło się kolejne moje marzenie na drodze ku państwu demokratycznemu, państwu w pełni obywatelskiemu. Jedną z instytucji, która tę obywatelskość gwarantuje, są właśnie sędziowie pokoju, wybierani bezpośrednio przez obywateli do rozstrzygania tych najprostszych sporów, które oczywiście są bardzo istotne z punktu widzenia indywidualnego, ale mniej istotne z punktu widzenia wspólnoty, interesu wspólnoty i które swoją masą przytłaczają te bardzo istotne dla wspólnoty sprawy leżące na wokandzie. O szczegółach ustawy opowiedzą Państwu pan profesor Kruszyński i pan minister Mucha. Ja ogólnie mogę powiedzieć o głównych założeniach ustawy. Sędziowie do rozstrzygania najprostszych spraw wybierani bezpośrednio przez obywateli i druga bardzo istotna sprawa, dzięki powołaniu tej instytucji zlikwidowanie przewlekłości postępowań przed sądem. To są dwie najbardziej takie główne założenia i dwa największe plusy ustawy o sędziach pokoju. A o szczegółach opowiedzą Państwu panowie, których wcześniej wspomniałem. Ja niestety muszę lecieć dalej. Dziękuję.
Dzień dobry, szanowni państwo. Już właściwie bardzo dzisiaj wiele zostało powiedziane na temat sędziów pokoju. Powiedział o tym sporo pan prezydent Andrzej Duda, pan przewodniczący Paweł Kukiz. Ja będę mówił krótko. Ogólne założenia tej ustawy są znane, a jeżeli chodzi o jej główny cel, też o tym już mówił pan przewodniczący. Przyspieszenie postępowania, bo to jest największa zmora polskiego wymiaru sprawiedliwości, przewlekłość postępowania i to zarówno w sprawach karnych, w sprawach o wykroczenia, jak i w sprawach cywilnych. Wyrażamy wszyscy głębokie przekonanie, że ta idea będzie zrealizowana w formie aktu prawnego, który zaproponował pan prezydent.
jako przejawiający inicjatywę ustawodawczą. Pan prezydent przedstawił już dzisiaj Sejmowi te dwa akty prawne o sędziach pokoju, przepisy wprowadzające ustawę o sędziach pokoju. I szanowni państwo, jeżeli chodzi o jej główny cel, właściwie dwa są główne cele: przyspieszenie postępowania i przybliżenie wymiaru sprawiedliwości do obywatela. Przyspieszenie postępowania. Ja to mówię jak mantrę, przepraszam, że będę się znowu powtarzał, ale w Polsce niestety jest taki model postępowania przygotowawczego, od razu powiem, moim zdaniem wadliwy, że wszystkie sprawy właściwie są prowadzone tak samo. Czy to chodzi o dochodzenie w sprawach naprawdę drobnych, ja mówię o przestępstwach, no, dwa rowery komuś ukradziono z piwnicy, warte są 1000 zł, ponad 500 zł, to już jest przestępstwo. Czy chodzi o zabójstwo, to one są prowadzone mniej więcej podobnie, ja oczywiście przesadzam, ale proszę Państwa, no, policja zabezpiecza dowody, przesłuchuje pokrzywdzonego, przesłuchuje świadków, ba, prokurator biegłych jeszcze powołuje i to trwa, trwa, trwa i trwa. Pytam po co? Jeżeli sprawa jest prosta, prosta dowodowo, jeżeli domniemany sprawca został ujęty na gorącym uczynku, mówię domniemany, bo przecież chroni go zasada domniemania niewinności, lub w czasie pościgu wszystko jest jasne, nie trzeba żadnych biegłych powoływać. Policja składa wniosek o ukaranie do sądu i sąd, sędzia pokoju, sprawę rozpoznaje w miarę szybko i wydaje wyrok. Szanowni Państwo, no to ma być oczywiście absolwent Wydziału Prawa, który ma trzyletni staż, to już o tym mówiliśmy nieraz, w kancelarii adwokackiej, notarialnej, radcowskiej, w organach administracji samorządowej bądź organach administracji rządowej, więc to nie może być ktoś w ogóle niedoświadczony. Ktoś, kto oczywiście no, będzie wybrany, to jest wiadomo. I tyle, no i orzeka. I to naprawdę nie trzeba kończyć, nie trzeba być absolwentem Krakowskiej Szkoły Sądownictwa i Prokuratury. Bardzo trudne są te studia, tak można powiedzieć. Bardzo trudny jest egzamin końcowy, tak samo bardzo trudny jest egzamin adwokacki, notarialny. Wszyscy wiemy, o co chodzi. Do tych drobnych spraw nie ma takiej potrzeby. W krajach anglosaskich to w ogóle nie są prawnicy. Też myśmy się na ten temat zastanawiali. Czy ewentualnie, no, czy musi być ten wymóg wykształcenia prawniczego. Doszliśmy do wniosku, że jednak tak. Dlatego, no, że to jest wymierzanie sprawiedliwości. Owszem, w krajach anglosaskich, na przykład w Anglii, Walii, sędziami pokoju mogą być osoby, które nie mają wykształcenia prawniczego, tylko że jest jeden warunek. Wtedy taki sędzia pokoju, a właściwie trzech sędziów, bo to orzeka skład trzyosobowy, najczęściej, już to jest różnie, muszą korzystać, z rady tak zwanego klerka, czyli adwokata, barristera lub solicitora. I jest taka obawa, że tak naprawdę to ten doradca prawny, no tak naprawdę on decyduje o wyroku, więc myśmy przyjęli inną koncepcję. No i mamy nadzieję, że to wypali tak samo jak w sprawach cywilnych, drobnych sprawach cywilnych, naruszenie posiadania, alimenty. Oczywiście tam, gdzie trzeba byłoby powoływać biegłego, gdyż potrzebne byłyby wiadomości specjalne, albo gdy sprawa no nie jest taka wcale oczywista dowodowo, no to już odpada sąd pokoju. Tyle, że tych spraw prostych dowodowo jest wiele. Jest wiele, no jest mniej więcej 25 do 30%. Ba, ta instytucja odciążyłaby również sędziów zawodowych od rozpoznawania takich drobnych spraw i mogliby się lepiej skoncentrować na sprawach poważniejszych. Ja dziękuję bardzo, tyle mam do powiedzenia.
Pan profesor najważniejsze elementy tych projektów obu przedstawił. To jest tak, że wypełniamy pewną konstytucyjną normę. Przepis artykułu 182 Konstytucji stanowi o tym, że ustawa określa udział obywateli w sprawowaniu wymiaru sprawiedliwości. To sprawowanie wymiaru sprawiedliwości w tym zakresie będzie polegało na tym, że powołujemy sądy pokoju, w których zasiadają sędziowie pokoju, którzy są prawnikami, tak jak pan profesor trafnie powiedział, to są osoby odpowiednio przygotowane i te osoby wybierane w wyborach powszechnych, mając szczególny mandat zaufania danej społeczności lokalnej, będą rozpoznawały sprawy wykroczeniowe, pewne sprawy o występki, jeżeli chodzi o sprawy karne i tak jak tutaj była także mowa, te sprawy cywilne, począwszy od tych spraw o zawezwanie do próby ugodowej, przez sprawy o naruszenie posiadania, sprawy, które są rozpoznawane w postępowaniu uproszczonym, to tam, gdzie wartość przedmiotu sporu jest do 20 tysięcy złotych i sprawy o alimenty. I wiemy, że dzisiaj jest ogromna rzesza osób, które oczekują na rozpoznanie swojej sprawy i bardzo często mają takie przekonanie, że to ich prawo do sądu nie jest realizowane, czy jest realizowane nie w pełny sposób, dlatego że to oczekiwanie na rozpoznanie sprawy to bywają miesiące, a niestety bywają lata. Ta propozycja pana prezydenta Andrzeja Dudy, przygotowana przez zespół pod przewodnictwem pana profesora Piotra Kruszyńskiego, to jest remedium dzisiaj na te problemy, które dotykają te wszystkie osoby, które do sądu muszą się stawiać w tych sprawach, które ich dotyczą. Dlatego, że odciążenie bardzo istotne sądów rejonowych przez powołanie sądów pokoju to jest przyspieszenie nie tylko w tych kategoriach spraw, które wskazywaliśmy, które trafią wprost do sądów pokoju, ale to jest odciążenie, które spowoduje, że sądy rejonowe czy sądy okręgowe będą mogły rozpoznawać te sprawy także, które dzisiaj oczekują na rozpoznanie, tak jak to w procesie karnym mówimy o tych poważniejszych występkach czy zbrodniach, czy tak jak to w postępowaniu cywilnym mówimy o tych skomplikowanych sporach, gdzie wartość przedmiotu sporu może iść w dziesiątki czy setki tysięcy złotych, czy także tych sprawach, które są rozpoznawane według postępowań odrębnych. To jest ogromna zmiana. Wiele osób mówiło, pan profesor tutaj potrafił połączyć wypowiedzi naukowe, tę refleksję akademicką, bo przecież nie tak dawno odbywała się też konferencja naukowa, która dotyczyła właśnie tej problematyki udziału obywateli w sprawowaniu wymiaru sprawiedliwości, a tutaj przeszliśmy od słów do czynów i to jest też nasze doświadczenie wspólnie, tak jak z panem profesorem tu siedzimy, adwokackie, tej potrzeby Rozpoznania tych spraw w rozsądnym terminie i odbudowywania zaufania do wymiaru sprawiedliwości. Absolutnie fundamentalna zmiana, jeżeli chodzi o polski wymiar sprawiedliwości. Liczymy bardzo, że polski Sejm, polski Senat będą sprawnie nad tymi projektami przedstawionymi przez pana prezydenta Andrzeja Dudę pracować, bo to jest absolutnie dzisiaj potrzeba, żeby takie zmiany prawa wprowadzać i najlepsze wzorce wykorzystujemy, jeżeli chodzi o ukształtowanie instytucji sądów pokoju i doświadczenia historyczne, bo przecież w Polsce ta instytucja funkcjonowała w okresie międzywojnia i doświadczenia zachodnie, a to jest taka zmiana, która będzie się przekładać na kwestie związane z rozstrzygnięciem sądowym i dotyka to bezpośrednio społeczeństwa i myślę, że społeczeństwo tej zmiany oczekuje, jestem przekonany. Stąd to nasze wezwanie i apel też co do sprawnego procedowania tych zmian w polskim parlamencie. Dziękujemy bardzo.
Bardzo dziękujemy Państwu.